Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego warto czyścić parą i przedstawić Wam urządzenia parowe dostępne na rynku. Czyszczenie parą to jest takie rozwiązanie, które przede wszystkim pozwoli nam skrócić czas sprzątania prawie o połowę, ponieważ para bardzo szybko rozpuszcza i odspaja brud. Po drugie, jest to rozwiązanie, które jest bardzo przyjazne zarówno dla środowiska, jak i dla naszego portfela, ponieważ zużyjemy zdecydowanie mniej wody niż gdybyśmy czyścili w sposób tradycyjny. No i do tego celu nie zużyjemy żadnych detergentów. No i trzeci argument to taki, że para zabija 99,99% wszystkich wirusów i bakterii. Urządzenia parowe różnią się m.in. wielkością i zastosowaniem. Pierwszą kategorią, którą chciałabym Wam przedstawić, są czyściki parowe, takie urządzenia do codziennego i szybkiego sprzątania. Ważą niewiele, bo od kilograma do około 3. Mają wbudowany pojemnik na wodę, który pomieści od 0,2 do 0,3 litra. Taka ilość wody wystarczy nam mniej więcej na wysprzątanie 20 m2 powierzchni. Mają liczne końcówki, na przykład taką szczotkę, dyszę do detali, dyszę ręczną. I oczywiście za pomocą czyścika parowego jesteśmy w stanie wysprzątać łazienkę czy kuchnię, na przykład zlew, armaturę, sprzęt AGD, taki jak piekarnik czy okap, wyczyścić właśnie te tłuste osady. Oczywiście jest rewelacyjny, jeśli chodzi o wyczyszczenie fug w łazience, także bardzo wszechstronne zastosowanie. Nawet w niektórych modelach możemy doczepić takie części, dzięki którym powstanie nam mop parowy. Zaletą takich urządzeń jest relatywnie niska cena, ponieważ można je kupić od około 100 do 400 zł. Wszystko zależy od marki i od wyposażenia. Natomiast rzeczą ograniczającą komfort jest dosyć krótki czas pracy i taka kwestia, że w momencie, kiedy skończy się woda, to będziemy musieli troszeczkę odczekać, żeby tę wodę dolać, ponieważ bojler musi się wystudzić. Dopiero wtedy będziemy mogli ten pojemnik odkręcić. Jeżeli przy pomocy pary chcielibyśmy głównie czyścić podłogi, to najlepiej do tego celu jest kupić mopa parowego. Wielkość pojemnika na wodę w mopach parowych jest większa niż w czyścikach parowych, w granicach 0,3 do 0,7 litra i taka ilość wody wystarczy nam mniej więcej na 15 do 30 minut pracy. Zasada działania mopa jest bardzo prosta, wystarczy włożyć wtyczkę do kontaktu, odczekać około 30 sekund na wytworzenie pary i możemy przystępować już do mycia. Oczywiście najpierw tą powierzchnię, którą chcemy umyć, należy odkurzyć bądź pozamiatać. Mop parowy nadaje się do podłóg z laminatów, z kamienia, z ceramiki, a nawet do podłóg drewnianych, pod warunkiem, że nie są to podłogi olejowane czy woskowane. I przy pomocy mopa parowego również możemy odświeżyć dywany czy wykładziny dywanowe.
Oprócz mopów parowych na rynku dostępne są również odkurzacze parowe. To takie urządzenia, które łączą w sobie zalety odkurzacza i mopa parowego. Można albo odkurzać, albo mopować, albo robić te dwie czynności równocześnie. Niektóre modele swoją konstrukcją przypominają odkurzacze pionowe. Także jak widzicie, możliwości jest naprawdę bardzo wiele. Jeżeli szukacie urządzenia, które zagwarantuje Wam długi czas pracy, a jednocześnie funkcjonalność mopa parowego i czyścika parowego, to zdecydowanie polecam zakup parownicy. To jest urządzenie wprawdzie cięższe od tamtych urządzeń, bo waży w granicach od 3 do 6 kg, ale przemieszcza się po mieszkaniu właśnie przy pomocy tych kółeczek. Pojemność tutaj pojemnika na wodę to w granicach 0,5 do 1,5 litra wody i taka ilość wystarcza na przynajmniej 30 albo 40 minut pracy. Są też takie modele, które mają dwa zbiorniki wody i jeden z nich możemy tak naprawdę cały czas uzupełniać, dzięki czemu mamy zagwarantowaną ciągłość pracy bez konieczności studzenia bojlera przed uzupełnieniem. Takie też parownice mają bardzo bogate wyposażenie, najczęściej mają liczne końcówki właśnie mopa parowego, szczoteczki do czyszczenia, małe i duże. Ja sama jestem użytkownikiem takiego sprzętu i mogę go tylko gorąco polecić. Naprawdę, czyszczenie z parownicą kuchni czy łazienki to prawdziwa przyjemność. Podsumowując, jeżeli szukacie urządzenia do codziennego, szybkiego sprzątania małych powierzchni, to zdecydowanie polecam zakup czyścika parowego. A jeżeli urządzenie powinno być wielofunkcyjne i służyć do sprzątania dużych powierzchni, to najlepszym rozwiązaniem będzie zakup parownicy. Jeśli natomiast parą chcecie głównie czyścić podłogi, to możecie kupić albo mopa parowego, albo odkurzacz parowy. Linki do naszych bestsellerów zobaczycie w opisie tego filmu. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmików z serii Pani AGD. A jeżeli chcecie mieć pewność, że nie ominą Was żadne nowości, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału.